Znam waszego komendanta. Świtoń Zdzisław, prawda?
A przyjechał pan na czerwonym.
E, tak, rzeczywiście, tak było. Po stówie na łebka wystarczy, tak.
Pił pan?
I ja jestem posłem i chroni mnie immunitet.
Jest pan po spożyciu.
Proszę pana, nie jestem. Nie mam czasu i huja mi zrobicie. Sylwek mówi, słuchaj, znowu za szybko. Oczywiście numer. Przepraszam. Przepraszam. H zero H Z zero cztery. No i co? Mendo pierdolona. Ty gnoju jeden, ty, kurwa.
Król?
Szmato czerwona w dupę jebana, ty. Kurwa.
Ale panie komendancie.
Nie odwracaj się, jak ze mną rozmawiasz! Kurwo jedna. Co jest? Co ty robisz? Co? Zostaw mi, kurwa, te klucze! Zostaw te klucze! Ja cię, kurwa...
Widziałeś jego minę?
trzysta dwa do trzysta jeden, zgłoś się.
trzysta jeden, słucham.
Dwa... Gdzie? A po co? Co ty, kurwa? Oddawaj mi kluczyki, kurwa, ja cię, kurwa, z roboty Oddawaj, kurwa, podjebał klucze, kurwy, ty, kurwa.
Dawaj kluczyki. Napiszcie notatki służbowe. Zanieście dysk do referatu. Na dzisiaj koniec służby.